Czy brak pewności siebie jest przeszkodą w Twoim życiu? Nadszedł czas, aby przekształcić się w silniejszą i bardziej pewną siebie wersję siebie. W tym filmie odkryjesz skuteczne metody, które pozwolą Ci zwiększyć pewność siebie do nieograniczonego poziomu. Uwierz bardziej w siebie i swoje marzenia, odblokowując swój potencjał, aby zmienić swoje życie i rozwinąć odwagę, by stawić czoła każdemu wyzwaniu. Będziemy z Tobą na każdym kroku na Twojej drodze do pewności siebie. Brak pewności siebie jest jak niewidzialny łańcuch, który powstrzymuje nas w życiu. Ale nie martw się, bo w tym filmie odkryjesz głębokie przyczyny braku pewności siebie i poznasz skuteczne wskazówki oferowane przez stoicyzm. Czy jesteś gotowy zrobić krok, aby zwiększyć swoją pewność siebie i zmaksymalizować swój potencjał? Wybierzmy się w tę podróż razem i odkryjmy, jak możesz odbudować się silniej i pewniej. Rozdział 1. Ukryta pułapka. Mroczne przyczyny braku bezpieczeństwa. Brak pewności siebie to wyzwanie, przed którym staje wiele osób w codziennym życiu. Ale to uczucie może być tylko wierzchołkiem góry lodowej. W głębi duszy czają się mroczne powody, z których często nie zdajemy sobie sprawy. Sytuacje takie jak negatywne doświadczenia z dzieciństwa, ciągła krytyka lub porównywanie z innymi mogą stanowić podstawę braku pewności siebie. Na przykład moment, w którym byłeś dzieckiem, a nauczyciel zawstydził cię przed klasą, może nadal cię prześladować po latach. Lub też, gdy stale czujesz, że musisz sprostać oczekiwaniom rodziców, możesz mieć tendencję do opierania swojej wartości na ich uznaniu. Społeczeństwo może również pogorszyć tę sytuację. Media społecznościowe są pełne doskonałych żyć i historii sukcesu. To może sprawić, że poczujesz się nieodpowiedni. Porównywanie naszego życia z życiem innych może podważyć naszą wiarę w siebie. To właśnie w tym momencie narasta i przejmuje nas brak pewności siebie. Pamiętaj jednak, że brak pewności siebie to nie los, to problem, który należy rozwiązać. Pierwszym krokiem jest zrozumienie prawdziwych przyczyn tego niedoboru. Gdy to zrobimy, znacznie łatwiej będzie podjąć niezbędne kroki, aby zwiększyć naszą pewność siebie. Część 2. Ukryty wróg. Jak sabotujesz siebie samokrytyką. Jeden z największych wrogów, z jakimi spotykamy się w życiu, często tkwi w nas samych. Czy zauważyłeś kiedyś, że twój wewnętrzny głos nieustannie cię krytykuje i wytyka ci każdy błąd, który popełniasz? Ten głos to ukryty wróg, który pożera twoją pewność siebie. Ludzie często słyszą najsurowszą krytykę od siebie, a nie od innych. Koncentrowanie się na błędzie i ciągłe poczucie nieadekwatności to jedna z największych przeszkód uniemożliwiających osiągnięcie sukcesu. Powodem, dla którego samokrytyka jest tak destrukcyjna, jest to, że ciągłe osądzanie siebie podważa twoją pewność siebie.
Twój mózg postrzega twoje własne negatywne słowa jako prawdę, co niszczy twoją wiarę w siebie. Wyobraź sobie, że każdego dnia jest ktoś obok ciebie, a ta osoba nieustannie skupia się na twoich błędach i krytykuje wszystko, co robisz. Właśnie taki efekt wywołuje samokrytyka. Można jednak pokonać tego wewnętrznego wroga. Pierwszym krokiem jest nauczenie się bycia milszym dla siebie. Zastąpienie krytycznego głosu bardziej konstruktywną i wspierającą rozmową ze sobą może pomóc ci odbudować pewność siebie. Jak sugerowali filozofowie stoicy, każdy błąd jest okazją do nauki i żadna porażka cię nie definiuje. Przejęcie kontroli nad samokrytyką pozwala odkryć własny potencjał. W tej części wyjaśnimy, jak możesz sprawić, by twój głos wewnętrzny był bardziej pozytywny i jak wpłynie to na twoją pewność siebie. W kolejnych krokach odkryjesz sekrety posiadania solidniejszej i pewnej siebie postawy. Rozdział 3. Metoda stoicka. Wzmocnij swój umysł, zwiększ swoją pewność siebie. Zastanów się, w jaki sposób próbowałeś zwiększyć swoją pewność siebie. Zachowanie siły i wiara we własny potencjał w obliczu wyzwań, przed którymi stoimy w życiu codziennym, wymaga wytrzymałości psychicznej. Tutaj właśnie wchodzi w grę wewnętrzna moc, jaką zapewnia filozofia stoicka. Stoicy pomagają nam zachować równowagę emocjonalną, ucząc nas patrzeć na rzeczy z innej perspektywy. Strategie stoicyzmu mające na celu poprawę naszej siły psychicznej mogą radykalnie zmienić naszą pewność siebie. Myśliciele stoicy mówią, że to od nas zależy, jak zareagujemy na wydarzenia, na które nie mamy wpływu. Aby zwiększyć naszą pewność siebie, niezbędna jest poprawa naszej kontroli wewnętrznej. Wzmocnienie umysłu pozwala skuteczniej pokonywać wyzwania, które napotykasz w życiu codziennym. Na przykład, jak powiedział Epiktet, to nie wydarzenia cię niepokoją, ale twoje myśli o nich. Jest to jeden z kluczy do wzmocnienia umysłu i zwiększenia pewności siebie. Nauki stoicyzmu stanowią doskonałą podstawę wewnętrznego spokoju i pewności siebie. W tej części dowiesz się, jak możesz wzmocnić swój umysł i jak wpłynie to na twoją pewność siebie. Wzmacniając wiarę w siebie na każdym kroku, zrobisz postępy w kierunku stania się silniejszą i bardziej pewną siebie osobą. Rozdział 4. Niespodziewana prawda. Nie wpadnij w narzuconą przez społeczeństwo pułapkę doskonałości. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak presja, jaką wywiera na nas społeczeństwo, wpływa na naszą pewność siebie? Pragnienie bycia doskonałym może stać się pułapką, która podważa pewność siebie wielu osób.
Pojęcie doskonałości, które stale narzuca społeczeństwo, często przytłacza nas nierealistycznymi standardami. Konieczność bycia doskonałym w każdej dziedzinie może postawić nas pod presją i zachwiać naszą pewnością siebie. Zaufanie jest jednym z kamieni węgielnych relacji, a prawidłowo zbudowane pomaga przetrwać związek. Jeśli chcesz poznać sposoby na budowanie zaufania w relacjach, zapraszamy do naszego poradnika. W tym artykule znajdziesz praktyczne wskazówki i skuteczne strategie budowania zaufania. Nie zapomnij przeczytać naszego artykułu, aby uczynić swój związek silniejszym i zdrowszym. Nie zawsze uda się spełnić oczekiwania społeczeństwa wobec nas i jest to całkowicie naturalne. Warto pamiętać, że bycie oryginalnym i szczerym jest cenniejsze niż dążenie do doskonałości. Stres i presja doskonałości mogą z czasem osłabić Twoją pewność siebie. Jednak skupienie się na odkrywaniu własnego potencjału, a nie na dążeniu do perfekcji, może być jednym z najskuteczniejszych sposobów na zwiększenie pewności siebie. Stoicy podkreślają znaczenie akceptowania własnych ograniczeń i ustalania własnych standardów. W tej części dowiesz się, jak zbudować pewność siebie, nie wpadając w społeczną pułapkę doskonałości. Nauka sposobów ucieczki od oczekiwań społeczeństwa i odnalezienia siebie przy jednoczesnym zachowaniu wewnętrznego spokoju sprawi, że staniesz się silniejszą jednostką. Rozdział 5. Odkryj prawdziwą moc, znaczenie akceptowania siebie. Największe wyzwania, przed którymi stajesz w życiu, często sprawdzają twoje wewnętrzne mocne i słabe strony. Jednak wiele osób ma trudności ze zrozumieniem swojego potencjału i zaakceptowaniem siebie. Często porównujemy się do innych, skupiamy się na swoich wadach i przez to niszczymy naszą pewność siebie. Akceptacja siebie to jeden z najważniejszych kroków w rozwoju osobistym i jeden z najskuteczniejszych sposobów na zwiększenie pewności siebie. Samoakceptacja oznacza akceptację swoich wad, błędów i mocnych stron takimi, jakie są. Wymaga to bycia uczciwym wobec siebie i zrozumienia tego, kim jesteś. Akceptacja swoich wad i postrzeganie ich jako szans, a nie przeszkód, może sprawić, że staniesz się lepszą osobą. Chociaż wielu z nas dąży do doskonałości, zapominamy akceptować siebie takimi, jakimi jesteśmy. Perfekcjonizm może prowadzić do rozczarowania i niezadowolenia. Kiedy ciągle porównujemy się z innymi, nie dostrzegamy własnej wyjątkowości i potencjału. Jednak gdy zaakceptujemy siebie takimi, jakimi jesteśmy, możemy osiągnąć naszą prawdziwą pewność siebie. Kiedy zaakceptujesz siebie, nie musisz już spełniać oczekiwań innych ludzi i standardów społecznych. To wyzwalające doświadczenie. Odzyskujesz kontrolę nad swoim życiem, dzięki czemu stajesz się silniejszą, bardziej odporną osobą. Stoicy filozofowie wierzą, że wewnętrzny spokój i szczęście wynikają z samoakceptacji.
Bo tylko osoba, która akceptuje siebie, może być bardziej odporna na krytykę z zewnątrz. Kolejnym ważnym aspektem samoakceptacji jest nauczenie się mniejszego oceniania siebie. Wybaczanie własnych błędów i uczenie się na nich jest częścią twojego rozwoju osobistego. Jak powiedział Epiktet, nikt nie może cię poznać i ocenić lepiej niż ty. Jeśli potrafisz prawidłowo dokonać własnej oceny, możesz zdecydowanie przeciwstawić się krytyce z zewnątrz. Rozdział 6. Uwolnij się z niewoli strachu. Prawdziwa definicja odwagi. Jedną z największych przeszkód, które powstrzymują nas w życiu, jest strach. Lęki często nas powstrzymują, podważając naszą pewność siebie. Emocje takie jak strach przed porażką, strach przed zmianą czy strach przed niespełnieniem oczekiwań społeczeństwa dosłownie nas wiążą. Jednak rozpoznanie i skonfrontowanie się z naszymi lękami jest kluczem do odbudowania naszej pewności siebie. Strach jest jedną z najbardziej podstawowych emocji ludzkiej natury i pomógł nam przetrwać na przestrzeni dziejów. Jednak we współczesnym świecie nasze lęki często stają się irracjonalne i utrudniają nasz rozwój. Trauma, której doświadczyliśmy w dzieciństwie, oczekiwania stawiane nam przez społeczeństwo lub obawy wpojone nam przez rodzinę stanowią podstawę naszych lęków. Kiedy dajemy się wciągnąć w te lęki, zamiast realizować swój potencjał, zaczynamy pozostać tam, gdzie jesteśmy. Odwaga nie polega na braku strachu, ale na mocy podejmowania działań pomimo strachu. Prawdziwa odwaga to akceptacja naszych lęków i podjęcie świadomego wysiłku, aby je pokonać. Filozofowie stoicy twierdzą, że odwaga jest wewnętrzną siłą i że ta siła pozwala nam żyć pełniej i sensowniej. Wiele z naszych lęków jest w rzeczywistości znacznie mniej groźnych, niż nam się wydaje i są wytworami naszej wyobraźni. Marek Aureliusz zachęca nas do kwestionowania realności naszych lęków, gdy mówi: nasze lęki są w większym stopniu wytworem naszej wyobraźni, niż nam się wydaje. Pierwszym krokiem w walce z naszymi lękami jest ich rozpoznanie i zaakceptowanie. Zamiast zaprzeczać swoim lękom, przyznaj się do nich i zidentyfikuj sytuacje, w których się pojawiają. Następnie podejmij małe, wykonalne kroki, aby pokonać te lęki. Każdy krok pomoże ci pokonać lęki i zwiększyć pewność siebie. Kiedy zaczniesz dbać o swoje własne wartości, a nie o to, co myślą inni, siła twoich lęków zacznie się zmniejszać. Jedną z najcenniejszych nauk, jakie oferuje nam filozofia stoicka, jest skupienie się na rzeczach, które możemy kontrolować, a nie na tych, których nie możemy kontrolować. Być może nie będziemy w stanie kontrolować naszych lęków, ale możemy wybrać, w jaki sposób na nie zareagujemy.
Zamiast poddawać się naszym lękom, zdobycie się na odwagę, aby rzucić im wyzwanie, pozwala nam dokonać pozytywnych zmian w naszym życiu. Radzenie sobie z brakiem pewności siebie zaczyna się od poznania i wzmocnienia siebie. Dzięki metodom stoickim, których nauczysz się w tym filmie, możesz stawić czoła swoim lękom i odbudować pewność siebie. Pamiętaj, że z każdym krokiem stajesz się coraz bardziej odważną i zdeterminowaną osobą. Kontynuuj tę ścieżkę, aby zwiększyć swoją pewność siebie i uczynić swoje życie bardziej znaczącym. Uwierz w siebie i uwolnij swój potencjał. Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij nacisnąć przycisku lubię to i zasubskrybować nowe treści. Możesz także skomentować, aby podzielić się z nami swoimi przemyśleniami. Do zobaczenia w następnym filmie.